Alcatel OneTouch Pop trzy pięć to bardzo ciekawa propozycja dla oszczędnych. Ma klasyczny wygląd z lekko zaokrąglonymi krawędziami, czarnym, pokrytym szkłem frontem oraz srebrzystą, zdejmowalną pokrywą tylną. Pod nią znajdziemy wymienną baterię oraz gniazda micro SIM i micro S D. Jakość wykonania smartfona jest zaskakująco dobra, jak na ten segment cenowy. Ekran o praktycznej przekątnej pięć cali ma rozdzielczość czterysta osiemdziesiąt na osiemset pięćdziesiąt cztery pikseli. Obraz jest wyraźny i czytelny, a kolory przyjemne dla oka. Czterordzeniowy procesor taktowany zegarem jeden i trzy gigaherca i jeden gigabajt pamięci RAM to przyzwoita specyfikacja dla taniego smartfona, która pozwoli na sprawną pracę systemu i uruchomienie średnio wymagających gier. Smartfon ma osiem gigabajtów wbudowanej pamięci na dane, z czego na starcie wolne są cztery gigabajty. Pamięć rozszerzymy używając kart microSD o pojemności nawet do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. Aparat fotograficzny ma pięciomegapikselową matrycę i wykonuje zdjęcia w przyzwoitej jak na swoją cenę jakości, a wśród jego funkcji znalazł się między innymi tryb H D R oraz nagrywanie filmów w H D. Przy słabym świetle wspomożemy się diodą L E D. Pop trzy pięć pracuje pod kontrolą najnowszego, bardzo łatwego w obsłudze Androida pięć jeden. Na skrajnym lewym ekranie umieszczono widget, który prezentuje wybrane, uaktualniane informacje w formie listy. Wśród dodanych aplikacji znalazł się zwiększający bezpieczeństwo doktor Safety i usuwający zbędne oraz obciążające system elementy D U Speed Booster. Klienci T-Mobile mogą skorzystać z MyBoxa, dającego dostęp do wybranych hitowych usług, w tym kursów językowych SuperMemo i audiobooków z audioteki. Jest tu też Gamebox z bogatą biblioteką mniej wymagających gier z bardzo różnych gatunków, bez reklam i bez mikropłatności. Alcatel OneTouch Pop trzy pięć to świetny wybór dla osób szukających przystępnego cenowo smartfona. Choć tani, oferuje całkiem przyzwoitą wydajność i wyświetlacz, ma też najnowszą wersję systemu operacyjnego. Jego kolejna zaleta to estetyczny wygląd.